Cześć wam, witajcie z tej strony Jakubix, witam was bardzo serdecznie w dziewiątym odcinku z typowej polskiej wsi. No, Ursusior sobie wrócił w końcu, trochę się zmieniło. W końcu drogę wjazdową zrobili mi. No ale przejdźmy do Ursusa. Załadujmy go sobie. No. Czekałem bardzo, aż Ursus wróci. Dobra. Pięknie już formacie. Tu mu dołożyli naklejki ma w końcu. Mi się szczerze bardzo podoba ten Ursus. Nim sobie chyba porobimy w następnym odcinku. Dobra. A, wsiadamy sobie do case'a i dzisiaj uprawiamy, tak jak mówiłem, pod soję. Będę miał jednak dwa pola soi i jedno będę chciał buraków. Poza odcinkiem sobie zasieję buraki i wam pokażę, bo siewnik już kupiłem. Nowy ciągnik się pojawi w następnym odcinku. Bo sprzedałem już mojego Zetora. Nie ma co go remontować. Pojawi się nie większy ciągnik od case'a na razie. Będę chciał szczypować case'a do iluś tam koni. Sobie go szczypujemy. I tego. I do case'a będę chciał założyć tura. Kurczę, mogę tutaj dojeżdżać za bardzo. Poprzeczniaka. Chcę już tam soję siać. W następnym odcinku, albo nie wiem, jak to zrobię. Następny odcinek to będzie premiera. To dziesiątka, jakby nie patrzeć. Dziesiąty odcinek z typowej polskiej wsi.
No. Dzisiaj sobie zrobimy trochę krótszy odcinek, bo ostatnio mieliście dużo. By nie patrzeć, wieczorny odcinek w niedzielę. Trochę wieczorny, bo zawsze trochę wcześniej wrzucałem filmy, a teraz bardziej wieczorny. Już. Więc ja już się będę z wami żegnał. Do następnego odcinka i na razie.